Dzień dobry, cześć. Witam Was wszystkich z Shark Trader z tej strony. Witam również S. Romańskiego, użytkownika na moim kanale na YouTubie, który był zaczątkiem motywującym mnie do nagrania tego filmu, tej analizy. Jego komentarz, jego prośba zainspirowała mnie do rzucenia okiem właśnie na pszenicę. Pszenicy faktycznie już jakiś czas temu na, na nagraniu, na, na kanale nie było, natomiast wykres prezentuje się iście godnie na tyle, żeby się nad nim pochylić. Przede wszystkim coś, na co nie można nie zwrócić uwagi, to jest ten szczyt. Szczyt z dwa tysiące ósmego roku, czternaście lat temu. Niedawno zrobiliśmy fałszywe wybicie tego szczytu. Fałszywe wybicia no, reagują bardzo często, szczególnie kiedy wyglądają w ten sposób. To jest wykres tygodniowy. To jest, zobaczcie, jak wielka świeca tygodniowa to odrzuciła. Natomiast spójrzcie, jak wygląda to na interwale miesięcznym. Dwa, dwa pin bary, dwa wąsy, przy czym drugi nawet nie zbli-, znaczy zbliżył się, ale nie doszedł do tego poprzedniego szczytu. Tak naprawdę, mówiąc w dużym skrócie, mamy podwójny szczyt w tym miejscu. Podwójny szczyt i to, co się rozgrywa w tym miejscu, to będzie przedmiotem mojej analizy i tego nagrania. I w tym celu przejdę do MetaTradera, w którym to zajmę się bliżej tym odcinkiem. Już wiemy, że mamy tutaj fałszywe wbicie, podwójny szczyt i co dalej. Bardzo istotne jest to, ta zielona wyspa na histogramie. Co ona mówi? Ona mówi jedną bardzo ważną rzecz, że nie mamy tutaj dywergencji. To, że nie mamy dywergencji, daje bardzo duże prawdopodobieństwo tego, że ten szczyt będzie poprawiony. To kiedy, to inna sprawa. Natomiast y, dlaczego o tym mówię? Ponieważ brak dywergencji daje nam wskazówkę co do tego, czy ruch, który będzie w tej chwili spadkowy, którym powiedziałem na, na tym wcześniejszym wykresie białym na stuku, który nastąpi po tym fałszywym wybiciu, czy to jest odwrócenie trendu, czy to jest tylko korekta. Tak więc z mojego punktu widzenia fakt, że nie ma tu dywergencji, oczywiście nie jest to pewnik, że na sto procent nie jest to odwrócenie trendu, ale daje to bardzo duże prawdopodobieństwo. Co tutaj się dzieje, wydarza i ma szansę nastąpić? Przede wszystkim X, A, B, C i D. I pytanie, gdzie to D powinno się znaleźć? Zaraz spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie. Mierzymy ramię X A i widzimy, że punkt B jest na sześćdziesiąt jeden i osiem. Oczywiście jedna bardzo ważna rzecz. Ja nie twierdzę, że ten harmonik już tutaj jest, ponieważ żeby uznać, że ten harmonik będzie harmonikiem, a nie będzie to jakaś korekta płaska na przykład, to musimy znacząco przebić punkt B. No ale film robię dzisiaj, dzisiaj robię analizę i yy, chcę przedstawić Wam swoją prognozę, scenariusz, który ja bym rozgrywał. Tak więc w momencie, kiedy yy, widzimy punkt B na sześćdziesiąt jeden i osiem, spodziewamy się formacji Gartleya, czyli z punktem D w tym miejscu. Robimy zielony prostokącik. Jak wiecie, co ja często powtarzam, Gartleje często rozciągają się na mm, strefę, na punkt D zarezerwowany dla Batmanów, czyli osiem osiem sześć. W punkcie D pierwszym mamy bardzo ważną rzecz, a mianowicie, zobaczcie, luka. Ta luka w tym miejscu jest niebanalna. Jest, to jest bardzo ważny, bardzo ważny poziom. Piszemy sobie, że tu mamy istotną lukę. Tak więc rynek lubi bardzo często domykać luki. Ta luka jeszcze jest niedomknięta. Tak więc jest bardzo duża szansa, że kurs zjedzie w to miejsce, żeby domknąć lukę, tworząc jednocześnie Gartleya. Pytanie, ile to będzie trwało czasu? No bo gdyby na przykład zdarzyło się to w ciągu powiedzmy dwóch, trzech tygodni, to kurs spotyka nam się z średnią pięćdziesiątką. Gdyby to trwało dłużej, może się okazać, że średnia setka już do tego miejsca dobije. A może być też tak, że Gartley mm, rozciągnie się na punkt B i tempo spadku ceny spotka się w tym miejscu z średnią setką. Tak więc te dwa miejsca to są moje dwa miejsca, w których ja szukałbym longów. Jesteśmy w ewidentnym trendzie wzrostowym. Tak więc mm, w takim miejscu szukamy po prostu dobrego podłączenia się pod, pod ten trend. I mm, I, w, i, i harmoniki to jest coś, co zresztą ja też ostatnio na grupie, na, na naszej grupie na Telegramie yy, wspominałem, że harmoniki, że tak naprawdę chodzi, na rynku chodzi o to, żeby kupować korekty w trendzie wzrostowym i sprzedawać korekty w trendzie spadkowym. Natomiast formacje harmoniczne to jest coś, co dla mnie osobiście do tego się nadaje najlepiej, żeby włączyć się w ten trend precyzyjnie, czyli w bardzo bliskim miejscu odwrócenia się tego ruchu. Dlatego ja używam bardzo często formacji harmonicznych. Tak więc to miejsce to jest, uważam, świetne miejsce do podłączenia się w trend. Nie wolno zbagatelizować jednej ważnej rzeczy, że formacje harmoniczne są negowane po znaczącym przekroczeniu punktu X. Czyli nie należy panikować, narzekać, denerwować się i marudzić, jeśli kurs dojdzie tu i zacznie dalej spadać, bo ma prawo pracować w tej strefie. Co więcej, strefy, które wyznaczam, są tylko strefami, a w tych strefach trzeba jeszcze znaleźć sygnał, sygnały, formacje odwracające trend. To nie jest tak, że strefa reaguje zawsze. Po to potrzebujemy jeszcze dodatkowych potwierdzeń, które nam pokażą, że jest duże prawdopodobieństwo, że to właśnie w tym, a nie w innym miejscu rynek się odwróci. I tego typu potwierdzenia pozwalają nam albo wejść w dobrym miejscu, albo nie wejść w złym miejscu, jeżeli brakuje nam tych potwierdzeń. Tak więc, yy, moi drodzy, jeżeli chodzi o yy, pszenicę, ostatnia moja analiza, yy, yy, która była na kanale, również mówiła o tym, że yy, powinna być w tym miejscu korekta, powinien być, powinna być formacja harmoniczna yy, i że yy, następnie, będąc, zobaczcie, interwał W jeden, interwał miesięczny, to jest wszystko, to jest wszystko silny, silny trend. Tak więc po tej korekcie spodziewam się dalszego wystrzału w górę, przebijającego ten szczyt. No i wtedy yy, i to się wszystko yy, zgrywa z filmem, yy, który yy, też jakiś czas temu nagrywałem na kanale, yy, Krach Wszechczasów i yy, przyczyny krachu, czyli yy, kiepska, słaba, yy, słaba ilość żywności, wysokie ceny, yy, Bill Gates, który skupił bardzo dużo ziem rolnych w Stanach Zjednoczonych. Tak więc to wszystko pasuje jak elementy układanki do siebie, do tego, żeby pszenica wystrzeliła również do góry, ale najpierw przed tym wystrzałem, jak przed każdym impulsem, jest korekta, która w tym wypadku, zobaczcie, A, B, C, trzyfalowa korekta przed prawdopodobnie nowym impulsem.
I to wszystko, jeżeli chodzi o analizę pszenicy. Mam nadzieję, że Wam się przyda, że Was zainspiruje, że Was czegoś nauczy. Wszystkich chętnych, zainteresowanych, chcących być na bieżąco z naszymi analizami, zapraszam na Telegram. A dzisiaj już się z Wami żegnam i proszę oczywiście jak zwykle o pozytywne łapki tych, którym się ten film podobał. Pozdrawiam Was, Shark Trader, cześć!